Hej, cześć, witajcie, z tej strony Wyzga, a to jest już kolejny poradnik z serii poradników i dzisiaj Wam zaprezentuję, jak zrobić grupę na swoim serwerze, na swoim hostingu WXV, na stronie forum. Pierwsze, co musicie zrobić, to dajecie grupy, zażądaj, utwórz nową grupę, nazwa grupy to niech będzie administrator, ojej, administrator, moderator grupy, czyli kto będzie moderował tą grupą, czy chcecie mieć status grupy, czy otwartą, żeby nowy gracz, to dajecie otwarta, 0, czyli od 0 postów, żeby dostać tą rangę, ja dam 9, 9, 9, 9, 9 i grupą zamknięta, żeby nikt nie mógł do niej dołączyć bez mojej zgody. Kolor to jest ten, no i dajecie sobie na przykład, ja dam sobie czerwony kolor, styl, to dajecie sobie na przykład blood, żeby ładnie wyglądało, nie wiem, co jeszcze można dodać, podkreślenie, to jest naprawdę wiele tego. No i tak się zazwyczaj, ja tak tworzę rangi. Aha, nie podałem moderatora, moja logika. Wyślij. I teraz jeszcze zanim to wszystko zrobimy, musimy wejść na stronę wxv.pl, żeby usunąć domyślne rangi. wxv.pl. Musimy usunąć domyślne rangi, żeby nam nic nie przeszkadzało, żeby były fajne, normalne, domyślne rangi, czyli nasze stworzone, a nie na przykład administrator, junior admin. Wchodzimy w panel, na samym dole usuń domyślne rangi, wybieramy forum nasze, moje to jest akurat test pauza wyzga.wxv, dajcie wszystko tak, usuwamy, wszystko zostało ładnie usunięte, przechodzimy do zakładki naszej tutaj. Teraz kładziecie sobie tak podgląd forum. Jak widzicie, najnowszy gracz, Wyzga, administrator, ładnie wszystko. To forum później będzie wyłączone albo usunięte, nie wiem, jak mi się to uda. No i takie fajne mamy już rangę administrator i tak możecie do woli, ile wam się rang marzy. Więc tak, dzięki wam za oglądanie tego poradnika. Widzimy się w następnym poradniku, a w następnym poradniku pokażę wam, jak używać shoutboxa. No, jak używać shoutboxa, to będzie krótki poradnik, ileś tam sekund, więc widzimy się w następnym poradniku. Cześć!